Parę dni temu odgrzebałem jakiegoś maila sprzed 4 lat, który wysłałem do swojej agentki, gdzie pisze coś w rodzaju: ty, w ogóle jest zajebisty temat, mogę zrobić w ogóle western kościuszkowski i tak dalej, że jest ten scenarzysta i on w ogóle wie, co robi, że on już, że jest kumaty, że to jest do pracy, ale w ogóle...
Ogarnięty typ tam było napisane.
Tak. Że typ jest ogarnięty.
Na początku miałem wielkie plany scen batalistycznych w Stanach Zjednoczonych i tego typu rzeczy. No i się zorientowałem, że wtedy ten film nigdy nie powstanie.
Psa na krótkim łańcuchu wiążę.
Szlachta na kąsiędzie?
Robienie, nie wiem, filmu, epickiego filmu historycznego, bo uważam, że to jest trochę bez sensu w naszych warunkach. To znaczy nigdy nie będziemy mieli tyle pieniędzy, żeby to zrobić tak, jakby to powinno wyglądać. Ale jeśli się uda ten świat zawęzić do kilku lokacji, kilku bohaterów, no to wtedy wszystkie te siły można rzucić w to, żeby to zrobić no maksymalnie dobrze.
Jak do mnie zadzwonił Leszek i Aneta, albo Aneta i Leszek, kolejności nie pamiętam, powiedzieli mi, że żeby zagrać Tadeusza Kościuszko, to właściwie niewiele się zastanawiałem.
Nie jesteś głodny, Ignacy?
Ja wiem, kto na tym papierze. Wszyscy wiemy. Cała szlachta za nim stanie. Tą razą już go magnackie kurwie syny.
Ja nie byłem pierwszym wyborem, to miał grać ktoś inny. Później się o tym dowiedziałem, że Paweł z pewnymi wahaniami zdecydował, że to jednak ja. A zobaczymy, co teraz powie. Natomiast <laughs> i to jest prawda, to nie jest żart. Ale ja się nie obrażam, nie. Ja po prostu <laughs> ja jestem zawodowcem. Dają, biorę, podpisuję umowę, wchodzę, robię, jadę do domu.
Generał Kościuszko! Viva! Viva!
Too bad.